Чувствую твой страх, он тебя изнутри пожирает. Я им питаюсь.
Нет, только снаружи.
Я питаюсь твоим страхом, я питаюсь твоим страхом.
Siema, siema ludzie, kolejny odcinek z Road Back to Global.
А кто ты такой, чтобы им питаться?
Я твой ебарь, а что?
Po poprzednim mamy już Suprema. Trafiamy na ruski team.
Мы с тобой офнутки, алло, мы жопимся в попу.
Świetnie, zapowiada się świetnie. O kurde, ale mi sprzedał banie. No, trafiamy sobie na Rusków w teamie, więc może być nieprzyjemnie. O, dostał banie. No i co? Have fun, have fun, have fun.
Outside.
Jest hedzik.
За плантом.
Jest drugi hedzik. A, dobra, już. <laughs> Ale siadły dwie pesteczki.
А, ты убил уже? Нифига ты мощный.
One tap bliet.
Ты что, забивной?
Tu Tetris.
Да ну не стой.
O kurde, żem zepsuł. Jest hedzik. Jeszcze jeden tam. Dobra. Palace lost. Łatwo. Dobra, bo mi jeszcze wejdą na...
А, ну найс, держите в курсе там.
Nie, wchodzą na B. Jeszcze z flashem, więc flashem coś tam musiał rzucić.
3B.
Jest hedzik.
Один под тобой.
Kitchen.
Минус 99.
Dobra, łatwo.
Постоянно.
One more ramp. Nie wiem, czy mi na Tetris nie przebiegł.
Tetris.
Tetris jednak.
На миду минус 90, там сидит пердун тупо.
Видел. Долбоёб.
Лайк за добив давай.
Between. One more.
One more maybe.
Ajajaj. A-side.
Не лезь, не лезь.
Nie, dobra.
Сразу отдал.
Podniesie ktoś tą AWP?
Тихонечко так.
Nie, nie podniesie. Czy podniesie? Nie.
Я пошел мид помогать.
Зачем?
Ło, jeszcze mu dał banie. Kurde, co ja tu zrobię?
Nie! 5-4 przegrywamy, co jest? Czemu mój team się?
Забивной испугался, что ли?
Rampon.
Ты педигри, понял?
Вот у тебя кулак на аватарке, ты боишься, у тебя, значит, страх в глазах априори, как бы.
Ну тогда.
Заткнись.
Łatwo.
Поэтому заткнись.
Можно скажу, пожалуйста, господин?
Jak on nie zginął? Nie, zabił mnie.
Два смока как бы, да. Еще один.
Caj, nie trafiłem go, nie zdążyłem.
Паласом вас.
One more connector.
Этот ладер будет.
Один БА.
Nie, jak on nie... 8... 8 w jednym, aha.
Ну,
Долбоёб, что ты, блядь, что не скажешь, животное?
Aha! Okej, normalne, że sprawdza to miejsce, spoko.
в нычке.
Stairs. Po co ja tam wychylam w ogóle?
Вау. Где шорт, блядь?
Short. No i po co skaczesz, typie?
Попал
Jacy ci ludzie są głupi, jakim on jest idiotą.
Ну, долбоёб.
54.
Short
Jezu, co ja robię? Dobra, mam ich gdzieś. Idę spokojnie apartami. Co ja się będę strzelał?
Ну, красный, как бы в андере, красный, вообще в
Господи. Что за даун?
Short.
Jak short? Nie ma opcji.
То ли short, то ли Б, это топс. Connector.
CT двое. CT too low. One low.
He was left.
Jolo. Dobra. O, siadło. Ale mi serce bije. Aż się zestresowałem. Dobra, Esa, remisik, ugrane. Low HP window.
Господи, да почему я-то? CT last.
Красный. Low HP, low HP, very low.
Tetris.
Co to za flash?
Ну вот это хотя бы интересная катка была.
Dobra, jest remis, udało się chociaż tyle. 23 fragi, okej.
Ну да.
Jakie rangi? O, Global 1. Szeryfy i Lem, super. To ładnie rangi dobrało.
Trip.
No.
Take them up.
Just go away. Short, short, short.
Shower. Can you boost? Boost me, boost me.
Łatwo. Dobra, zmieniamy pozycję teraz. Ty bierz bombę, typie, ja tego nie niosę. Ja mam AWP. No nie, dobra, nie, nie podnoś, nie podnoś.
One short, probably. Yeah, one short. You heard it? 50. Short. Ah, nice try.
Trzech na B było spoko.
They were all on fucking B. That was so fucking weird.
Jungle. Short dead.
Fuck. Ah, fuck.
Let me pick a middle. Don't go mid. Don't go mid. Don't.
I will go mid.
Idiot. Fuck.
Short.
No.
Come B.
Left side, left side.
It's one fucking man, what are you doing?
Idziemy sobie do okna. Jak nikogo nie ma. O, fajnie. Fioletowy śmieć.
What the fuck are you doing, purple?
Go suck your mom. Go fucking stop.
You retard.
Idę od shorta.
It's B.
Kurde, nie. Dobra, teraz idę od shorta. Nie powinno tu nikogo być raczej.
Short.
Bench. Dobra, jeden hedzik wszedł. Odbijać to szybko, szybko, szybko. Fast akcja. No ale wbijać się, come on, guys. Jezu Chryste. Jezu Chryste, co oni zrobili? Jeszcze ten typ ma ode mnie reporta za griefing.
I can't see shit. Fuck. Nice. Yeah, ramp, ramp, let's go ramp. Tetris. Just defuse, defuse.
Oh my god.
A, no i GG. Przegrany mecz. Strasznie słabo. Było stopień 11 przynajmniej. To było warto jednak. My mamy jeszcze jakieś płaczące dziecko, które wszystkich od cheaterów wyzywa. A, szkoda gadać. U nich global zamyka. Ciekawe, czy spadłem z rangi po jednym przegranym. Dobra, mamy jeszcze. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Widzimy się w następnych filmach. Cześć.